Cześć, nazywam się Tomek i chciałbym Was zaprosić do podjęcia studiów na kierunku Edukacja artystyczna w zakresie sztuki muzycznej, w skład której wchodzą dwie specjalności: edukacja muzyczna i muzyka kościelna. Edukacja muzyczna jest z pewnością dla Ciebie, jeżeli chcesz rozwinąć swoje umiejętności w zakresie dyrygentury, emisji głosu, gry na fortepianie, prowadzeniu zespołów wokalnych, a także zgłębienie wiedzy z takich dziedzin jak pedagogika czy psychologia. Praca z dziećmi i młodzieżą, projekty edukacyjno-artystyczne, występy na przeróżnych estradach koncertowych, muzykoterapia czy arteterapia to tylko kilka elementów z szerokiej palety aktywności, które na Ciebie czekają. Te wszechstronne kompetencje, które u nas nabędziesz, pozwolą Ci wkroczyć w mury szkół ogólnokształcących i muzycznych jako fachowy nauczyciel i moderator wielu projektów twórczych. Z kolei muzyka kościelna to specjalność, którą powinieneś wybrać, jeżeli chcesz się zagłębić w literaturę organową, chorał gregoriański, a także szkolić się jako muzyk kościelny w parafiach Kościoła rzymskokatolickiego.
Cześć, mam na imię Martyna i jestem studentką trzeciego roku edukacji artystycznej w zakresie sztuki muzycznej. Na naszym kierunku nie brakuje również konferencji, w tym konferencji międzynarodowych. Tworzymy projekty artystyczne, naukowe, a także warsztaty oraz koncerty. Tym wydarzeniom często towarzyszy ogromna ilość zabawy i doświadczeń, które na pewno przydadzą się w pracy muzyka. Na naszym kierunku działa również Studenckie Koło Naukowe Edukacji Muzycznej, którego jestem członkiem. W ramach działalności koła organizujemy liczne warsztaty dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Nie czekaj, połącz swoje pasje i spełniaj marzenia na kierunku edukacji artystycznej w zakresie sztuki muzycznej.
Drodzy kandydaci, chciałbym przypomnieć, że już Akademia Muzyczna w Poznaniu, w szczególności Instytut Edukacji Artystycznej, który reprezentuję jako dyrektor tego instytutu, rozpoczęliśmy już rekrutację w obecnym czasie online i chciałem Was serdecznie zaprosić, żebyście zajrzeli na naszą stronę internetową, zainteresowali się formą egzaminów wstępnych, które mamy w tym roku i zachęcić do podjęcia próby studiowania na kierunku edukacja artystyczna w zakresie sztuki muzycznej. Zapraszam do Poznania.